Cześć siemanko, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj szybka robota, mam nadzieję. Muszę wymienić uszczeleczki w odmie, bo tam już narzygane na dole jest. Już tam wczoraj wytarłem, także nie jest już narzygane, ale się znowu narzyga. I co? Musimy odpiąć jakieś tu wtyczki z tej odmy. I tam ogólnie jakiś wężyk chyba też idzie. Nie wiem, gdzie on idzie. Tu jest jedna wtyczka od odmy, akurat u mnie jest jakaś wtyczka. Różnie to bywa, na przykład w Polo i tam nie ma wtyczki. Taka dziwna ta wtyczka. Ale może się zaraz odepnie. Jak oni to montują, skurwisyny. Musiałbym od spodu zobaczyć, jak to tam jest. I od razu... Jest jakiś wężyk. Jest. Tam sobie idzie. A tu? Tu dalej nie widzę, jak tam jest. Tak wygląda jakby... Nie wiem właśnie, jak to wygląda. Jakoś tak kurwa to porobili, że nic nie wiadomo. Gdzie tu się wciska? Tu? Nie wiem, czy to ma całe zejść ten z tego, ale chyba całe. Ten wężyk zasrany. O, zeszedł, dobra. Wężyk zszedł. No i jeszcze musimy... Trzeba go było ścisnąć w dwóch miejscach. Na górze i na dole. Wężyk zszedł, to jeszcze tylko zostało to odpiąć. Tu się lało z tego, ewidentnie, z odmy. Także odma tutaj sobie już przeciekała. I trzeba ją najzwyczajniej w świecie wymienić uszczelki już. Po tylu latach to, wiecie, to aż dobrze, że tyle wytrzymało. Powiem wam, straszny problem mam z tą wtyczką jedną. Kurwa, nie wiadomo, jak ją oni skonstruowali. Powinno być tylko jakiś zaczep, a tutaj jest coś w środku i nie wiem, jak ja mam to wcisnąć niby tam. Może tu wcisnąć. Tu są niby trzy otwory. Nie wiem, co za cymbał to wymyślił znowu.
Pierwszy raz takie wtyczki widzę. Już siedzę pół godziny i odpinam jedną wtyczkę. To tak później jest. Cała robota zajmie może, nie wiem, z dziesięć minut, a sama wtyczka, kurde, przez pół godziny. Muszę zobaczyć, jeszcze tam wcisnąć śrubokrętem płaskim, bo nie wiem. Dobra panowie, zmieniam koncepcję. Najpierw wykręcę te trzy śruby, może wtedy się uda to trochę obrócić i wtedy będę widział, co tutaj, jak to odczepić, bo tak to tego nie odczepię, bo nie wiem, jak to jest skonstruowane, tak to zrobili. Podejrzewam, że jak to odwrócę, to się wszystko wyleje na mnie, także będę cały upierdolony w oleju. Ale może nie, może nie. Może wszystko jest w środku, skapnęło. Chociaż jak samochód teraz stoi tak w takiej pozycji, to pewnie wszystko jest w odmie, także będzie nie za ciekawie, no ale trudno. Imbus piątka. Lecimy. Co za los. O, dokręcone jest. Ale poszło. Najpierw poluzujemy wszystko. Dokręcone jest. Musi być dokręcone, człowieku, jakbyś chciał. O! O, ten był dowalony nieźle. Ale się udało. Dobra. No nic, oby tylko nie polało na mnie olejem. Miejmy nadzieję, że tam syfu nie będzie za dużo. Jak w Polo. Ale dociągnięte śrubeczki konkretnie. Nie ma lipy. Nic, no trzeba to tak ściągnąć, bo nie, nie dostanę się do tej wtyczki. Czemu ona tak tam siedzi, to nie wiem. O, tu już jest wszystko zażygane olejem. Nawet te śruby, także podejrzewam, że nie będzie za ciekawie. Wszystko, co umyłem, będzie znowu zażygane. O Jezu. Nie chcę połamać tej wtyczki, wiecie, o co chodzi. Coś się leje.
Coś się leje. Ale kapie obok. No nie? Ale nie ma tak źle, jak myślałem. Wezmę zaraz szmatkę i to się wytrze. No i pokaż pan to. O Jezu, z góry też się leje. Kurwa, nie widzę, jak to odczepić. Już dostałem olejem w mordę. I tak późno. Może tak szybko <laughs> uszczelki wymienić i już. Kurwa, dalej nie wiem, jak to odczepić. Czekaj, muszę się wytrzeć z tego oleju. Pierdolone, co za chuj to wymyślił. A chyba widzę, tutaj jest taka... A do buzi leci mi ten olej. Smak oleju. To jest dopiero przygoda. Poświeć tą latarką. Świe- świecisz mi czy sobie? <laughs> Co za głupia konstrukcja wtyczki. Pierdolony świat. Ale to się chyba odgina. Dobra. Włóż to. Złap pan to na śrubeczkę jedną. Żeby się nie ruszało. Co za chuj to wymyślił, to ja naprawdę jestem pełen podziwu. Jak można taką wtyczkę zrobić. O, idzie. Co za skurwysyn to wymyślił. Bycie szlak. Jeszcze bym dostał końcówką. Mści się za to. Tu trzeba wcisnąć tą zapadkę pierdoloną. Patrzcie. Nikt tego oczywiście na filmie nie widziałem, żeby ktoś to pokazał. Oczywiście ja znowu muszę. Patrzcie, tu jest taka zapadka i ja ją odgiąłem. Widać to czy nie widać? Może z tej strony, z dołu. Tu jest taka zapadka na końcu. Ja ją odgiąłem do tyłu, ale czy tak się powinno robić, to nie wiem. Ale mam to w dupie. Ważne, że zeszło. No i wtedy ciągnąć do tyłu, nie? Dobra, wyciągam tą odmę, bo już tyle czasu tu spędziłem nad tym samochodem znowu, że Raz od razu przemyjemy trochę tą odmę, bo może być brudna w środku. Odemka. Ops. I dołem, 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 dołem. Pomalutku. Oj. Zmieści się to tu? O kurwa, nie zmieści się to chyba. A nie, zmieści, musi się zmieścić. Jest. O, mamy gnoja. Syfu tu trochę mamy, oczywiście. Także trzeba to wyczyścić. Ale ciężka ta odma jest. Ciekawe, czy ciężka, bo jest tyle syfu, a czy ciężka, bo tu jest jakiś podgrzewacz chyba. No jak jest podłączone, to pewnie podgrzewana jest ta odma. Dlatego się nie robi masło. Dobra. Weź tutaj troszkę przetrzyj. Tu i tak będzie trzeba za chwilę szmatą wjechać, żeby to ładnie wszystko wywalić, bo tu taki jest. O, jakieś silikony chyba nawet. I co panowie, tak wygląda odma. Oczywiście upierdzielone, tutaj jest jakiś nagar. Patrzcie. Normalnie można to zeskrobywać śrubokrętem. Także upierdzielone jest. Tu mamy uszczelkę, ona przepuszczała ta tutaj. Pewnie jest twarda. Ciężko ją nawet wydostać. Pewnie się złamie albo coś. Jezu, no co tak można długo robić z uszczelką? Jest taka twarda, że ją ciężko wydostać, wam powiem. Się wszystko ślizga jeszcze, to jest na dodatek problem. Co za los. Wyjmuj to, człowieku. O, paznokcie. Zobaczmy. No. Jeszcze to... Jeszcze nawet ma tu jakąś rozciągliwość, ale taką, że tak powiem, marną. A ta? Pewnie nikt ich nigdy nie wymieniał, bo to wiecie, jak tak było dowalone, to... No ta to w ogóle jest twarda. Jak plastik. O, patrzcie, pęka. Pęka. Jezus Maria. Dobra, myślałem, że tutaj... <laughs> Bo w Polo robiłem tą odmę. Myślałem, że tutaj mnie to zaoszczędzi robotę, ale widzicie, no. Jak nie nagar... No chociaż nagar też jest, no. Trzeba ją wyczyścić.
Tu jest jakaś blaszka. Patrzcie. Nie wiem, czy tutaj mogę dłubać tak śrubokrętem. No ale troszkę muszę zebrać tego nagaru. Mogę tu wlać wody trochę? Znaczy wody, benzyny. Czy to przestanie działać po takim czyszczeniu? Wolałbym to otworzyć jednak, żeby tej elektroniki tam nie było. Spróbujmy to otworzyć. Hops. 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 O, stąd też się leje. Ciekawostka przyrodnicza. Także chyba, chyba nic nie zalejemy. <laughs> Jak stąd się leje. O, o, dobrze. Jezu, jaki syf. Jakaś sprężyna. Też pełno nagaru. Także tu nic nie trzeba modyfikować. Ale tu jest syf, ja pierniczę. Patrzcie. Normalnie takie grudy. To w Polo nie było takiego syfu. Ktoś ewidentnie oleju nie zmieniał. Polo był ten, głównie te masło, ale takiego nagaru to nie było. Aż dużego. No i co panowie, przyniosłem benzynkę. Także troszkę sprężyny ładnie wyczyśćmy. W sumie nie wiem, co tutaj jest. Ale że tu jest olej, no to ten nagar, także lepiej to wyczyścić pewnie. Dobra, tu w miarę mi się udało wyczyścić. Tutaj powygrzebywałem jeszcze jakieś resztki. Bo tutaj niektóre są otwarte te kanały, niektóre zamknięte. A wszystkie były zamknięte, bo wszystko było zawalone. Także to zrobiłem. Troszkę benzynki wlać i to przeczyścić.
Kurde, aż się przypominają dawne czasy, jak w polo robiłem. Wszystko wraca, panowie. O, widzicie, ile tego syfu? Masakra. Ten dekielek tylko wodą se, bo tutaj jakaś uszczelka jest. Nie chciałem, żeby dostała uszczelka po tym, po garach. Nie wiem, czy ta odma w ogóle drożna była. Bo to tak wygl- wyglądało na początku, jakby nie była. Teraz tu przelatuje w miarę. Widzicie, tu są jakieś blaszki, nie wiem, co to jest. Ale też to wyczyszczę. Chyba to jest ten podgrzewacz cały. Tutaj widać jakieś silikony, więc chyba to było klejone czymś, aby tylko nie ciekło. Musiałem szybko wyłączyć, bo mi kamerę, kurde, trochę benzyną zalało, ale jest ok. Yy, także co, tutaj kończę czyszczenie, trochę jeszcze wody, trochę jeszcze benzyny poprzelewam przez te otwory i będzie wyczyszczone. I co, panowie, z racji tego, że u mnie każde życie ma jeszcze życie po życiu, to ja sobie przelałem starą benzynkę jeszcze do pojemniczków. No a tu zobaczcie, chciałem wam pokazać, ile tego nagaru się uzbierało w odmie. Oczywiście to jest nagar, który jeszcze tam, powiedzmy, się nie rozpuścił, a też trochę tego nagaru, wiadomo, się rozpuściło w benzynie. Tutaj widzicie, o, jak te uszczelki leżą, ile tego nagaru się uzbierało. Także jest konkretnie. Te uszczelki oczywiście do wywalenia. Zaraz nowe założymy. Tam sobie odma schnie. W stronę silnika przetrzeć szmatką, żeby wszystko ładnie dolegało. Uszczeleczki nowe przesmarować troszkę olejem, żeby się nie zawinęły. Dobra, tam jak widać udało mi się wyczyścić od strony silnika dość ładnie. Tu musiałem pozdrapywać, bo ktoś na silikon to chyba składał wcześniej i trzeba było zdrapać ten stary silikon ładnie i teraz jest fajna powierzchnia i teraz będzie można tutaj wkładać nowe uszczelki. Dobra, składamy odmę. Najpierw złóżmy to, co już było.
Czyli to. I tutaj jest taka kapsuła na to. Tutaj trzeba trafić takim wycięciem. Gdzieś. A nie, nie trzeba. Czyli chyba wszystko jedno jak złożę. Wkładamy, żeby klikło. Wszędzie klikło, klikło. Dobra. Teraz uszczeleczki z tej strony. Jeszcze sobie troszkę szmatką tu wyczyszczę. Troszkę oliwki, tak jak mówiłem, żeby nam to wszystko ładnie się tam później ułożyło. Zwykły silnikowy. Tak wyglądają nowe uszczelki. Można kupić normalnie w internecie. Kurwa mać, no. Nie mogę otworzyć. Jezu, jakie ja mam brudne pazury od tego wszystkiego, no ale to tak jest. Dobra. Mniejsza, większa. Hops, hops, hops. Troszkę naoliwimy, żeby na sucho nie wkładać. No i co? Hops. Jedna jest, jest. Też naoliwione. Musi wszystko być. I tu drugą na górę. Ops. O. I tak możemy już ją montować. I będzie, myślę, wszystko szczelne. Ale wam powiem, lżejsza jest też ta odma, także trochę tego syfu musiało tam być. Troszkę jest lżejsza niż, przynajmniej tak się wydaje. Tutaj podobnie jak w Polo, możemy sobie ją wcisnąć i później dopiero załapać śrubkami, co jest dość wygodne, bo nie trzeba się tutaj bawić. Także zaraz sobie ją tutaj włożymy wstępnie. Troszkę jeszcze oliwki damy, bo nie chce wejść. Ale znaczy, że dobrze uszczelnia. Dobra, to teraz śrubeczkami można przyłapać.
Prosta robota w sumie, no ale taka dość głupie rzeczy czasem są. Jak to przy robotach. Dobrze. Ciągle się coś sypie na mnie. Z tego chyba pff, łącznika elastycznego. O Jezu, te druty. Co za dziadostwo. Będzie to trzeba też wymienić. Jezu. Tragedia, jak się z tego sypie. Mogłem te śrubki też wyczyścić, cholera. Jakiś piasek jest na tej. Na tej przynajmniej. No powiem wam, bez takiego światełka to ani rusz. Człowiek by się zajebał. Akcji. Dobrze. Może od dołu zaczniemy, czy od góry? Chyba wszystko jedno jak. Wszystko jedno. Może najpierw kurwa dokręć te. Powkładaj te głupie wtyczki, bo później będziesz wtyczkami znowu się pierdoli. Nie, już teraz nie będę robić problemu. Wtyczki. Przynajmniej ta nie robi, a ta... Aha, bym chciał powiedzieć, że ta też nie. Muszę ją dobrze ustawić. O, ta też nie. Teraz dół i środek. Dobra, i teraz na, na maksa dawaj. Teraz dół na maksa. Styknie, będzie chodzić. Dobrze. Chyba gotowe. Jeszcze sprawdzę tutaj od tej skrzyni sobie. Coś tutaj z tego korka się lało, także zobaczę zaraz, czy to coś niedokręcone było, czy co było. Ale z odmowy jest spokój teraz już. Gotowa jest. Zobaczymy, czy nie będzie ciekło w odstępie czasowym jakimś, ale nie powinno. Jest ładnie wszystko zrobione. Dobra. Wyłączam. No, także jak widzicie, odma już sobie siedzi, wszystko podłączone, tam na górze jest te nieszczęsne kostki i wężyk. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Miejmy nadzieję, że już tu nie będzie ciekło. Jeszcze tutaj trochę szmatką wyczyszczę spokojnie, żeby tutaj nie było jak, jakiegoś syfu. Tutaj o. Yy, także co, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie i cześć.
Kurde, ciągle się z tego leje. Ciągle się z tego sypie, kurde, z tego łącznika. On już jest też, widzicie, już ta siatka się odtegowuje, to będzie go trzeba wymienić niedługo. Dobra. Na razie i miejmy nadzieję, że tutaj nie będzie już nic ciekło. Cześć.